Jak pewnie wiecie, od jakiegoś czasu mam dostęp do bety Source 2, także dzisiaj przygotowałem dla was akcje oraz bunny hopy, jakie udało mi się zrobić właśnie na tym mega fajnym silniku. Zobaczcie w ogóle, jaka tu jest mechanika gry, naprawdę jest to niesamowite, także zapraszam i oglądajcie do końca. Pozdro! Czekajcie, rzucę sobie tutaj teraz smoka, no i kurczę, zauważyłem, że rzeczywiście tutaj minusem tego Source'a dwójki jest to, że delikatnie te smoki prześwitują, tak jak to było kiedyś w CS 1.6, no nie wiem, czy to jest właśnie powrót do tego, co było kiedyś, czy jak to jest, ale zobaczymy jeszcze inne granaciki za moment. No w przypadku Nade'a tutaj się raczej nic nie zmieniło, wszystko jest tak, jak było właśnie w CS:GO. No a jeżeli chodzi o granat zapalający, no to oczywiście lepiej wygląda ta grafika, w ogóle jest jakby ten ogień bardziej realistyczny, także według mnie spoko. No i to właściwie tyle. No pokażę wam tu jeszcze nową mechanikę broni oraz jak oczywiście zmieniły się mapy, no bo to jest na pewno też interesujące, także <laughs> patrzcie i podziwiajcie, hehe.
Flame,
Dobra. <laughs> Haha, jak siadło! <laughs> Dobra, git. <laughs> Ugrane. Dobra, patra, pa, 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 pa. Siądzie, siądzie. <laughs> No scope. Co jest? Nie no, <laughs> trzy no-scope'y, no to jest po prostu niesamowite, nie? No, łatwo, łatwo. Co mam tu mówić? Dobra, dawaj Rambus, Rambus. Ja.
flame.
Dobra, idę od tyłu, na plecach coś. Ej, dobra, ale przeciągnąłem. <laughs> Jak siadło. Aha. Aha. Dobra, czekaj, jest konek. <laughs> Dobra, leży. Dawaj Rambus jeszcze raz. No. Cyk. <laughs> Co jest? Jak siadło w ogóle? Dobra, nie. No i pięknie. Ja nie mogę. <laughs> Nice.
Dobra, Rambusa dawaj jeszcze raz, jeszcze raz, no. <laughs> Co jest? Nie no, nie. Już mi się podoba ta gra, już mi się podoba, naprawdę.